Studio Lubuskiego Centrum Informacyjnego. Dzień dobry Państwu. Zapraszam na program informacyjny Region Południe. A oto co dla Państwa przygotowaliśmy w dzisiejszym odcinku. Bezdomniaki mają nowy dom. Budynek Zielonogórskiego Schroniska oficjalnie odebrany. Lubuskie na Igrzyskach Olimpijskich. Współpraca z Polskim Komitetem Olimpijskim pozwoli zaprezentować nasze regionalne bogactwo w Paryżu. Lubuskie Centrum Produktu Regionalnego z nowymi inicjatywami, które wesprą lubuskich producentów. Nowy budynek schroniska dla bezdomnych zwierząt w Zielonej Górze został oficjalnie odebrany. Efektem inwestycji za 13 milionów złotych są m.in. jednopiętrowy budynek mieszczący 56 kojców, klimatyzacja, ogrzewanie, automatyczne miski na wodę i co najważniejsze, więcej przestrzeni. Kontrowersji wokół inwestycji przy ulicy Szwajcarskiej było mnóstwo, ale dzisiaj najważniejsze jest jedno – poprawa komfortu dla zwierząt oraz lepsze warunki pracy dla całego personelu.
Budynek mieści 56 kojców z wybiegami zewnętrznymi każdy. Są to też kojce dostosowane dla psów agresywnych, są kojce szpitalne, w których są zwierzaki chore. W budynek przede wszystkim jakie są zmiany? Jest chłodno, jest znacznie więcej miejsca, bo niektóre kojce mają nawet po ponad 20 metrów kwadratowych. No na pewno komfort naszych pracowników, ale też zwierząt. My po pierwszym tak naprawdę przenoszeniu psiaków do kojców zauważyliśmy, jak korzystają z tej dużej przestrzeni, co nas bardzo cieszyło, ale też z opinii pracowników wynika, że znacznie łatwiej im się pracuje w takich warunkach. Dodatkowo ułatwiło nam dużo, jeżeli chodzi o rozwiązania techniczne. Mamy miski samonapełniające, w budynek posiada windę, więc możemy te zwierzęta socjalizować. Na tą chwilę, żeby nie było, że koty zostały zapomniane, że nie mają tak dobrze jak psiaki. Jest pomysł, aby w budynek, który istnieje już od dawna, wykorzystać do tego, aby powstały nowe kociarnie. Budynek sam w sobie już będzie powodował, że będzie znacznie ciszej. Natomiast nadal jakby trwają konsultacje z mieszkańcami. Mam nadzieję, że jakby obecna władza tutaj będzie chciała porozmawiać z tutaj mieszkańcami, bo my też nie chcemy być uciążliwi dla nich. I jest pomysł, aby powstały ekrany dźwiękochłonne. O ile nie mamy dużo przypadków porzuceń ze względu na wakacje, to mamy za to zatrzęsienie kotów. I jest to już drugi rok problem nie tylko nasz, ale innych organizacji oraz innych fundacji schronisk.
Lubuskie jako partner Polskiego Komitetu Olimpijskiego zagości na Igrzyskach w Paryżu. W Domu Polskim w centrum stolicy Francji zaprezentujemy walory naszego województwa, promując lubuskie wina i produkty regionalne. To wyjątkowa okazja, by pokazać nasze bogactwo na międzynarodowej arenie. Do Paryża pojadą również młodzi lubuscy sportowcy, którzy będą mieli okazję, by poczuć atmosferę igrzysk i uwierzyć, że w przyszłości też mogą zdobyć kwalifikację olimpijską.
Po 100 latach ponownie Olimpiada w Paryżu, po wielu latach w Europie i pewnie wiele kolejnych lat będziemy musieli czekać, żeby Olimpiada odbyła się znowu w Europie. To globalne wielkie przedsięwzięcie, które krąży po różnych kontynentach. I teraz, kiedy właśnie jest po 100 latach w Paryżu, uznaliśmy, że to doskonała okazja, by skorzystać z faktu, że tak wielkie wydarzenie odbywać się będzie w Unii Europejskiej, w stosunkowo nieodległym kraju i dzięki współpracy i takiej dobrej relacji z Polskim Komitetem Olimpijskim i prezesem Piesiewiczem doszliśmy do takiego etapu wspólnych rozważań, że warto byłoby wzbogacić ofertę Polski o wiele rzeczy, które się wiążą z województwem lubuskim, bo mamy czym się pochwalić.
To ogromny zaszczyt, że mogliśmy w tak racjonalnych warunkach negocjować, rozmawiać i to, jak pan widzi i postrzega województwo lubuskie poprzez chociażby szkoły olimpijczyków polskich w Drzonkowie, w Wschowie, tam wychowują się młodzi adepci polskiego sportu i to tam jest przyszłość nasza i naszych pokoleń i tam jest przyszłość naszych zdobywanych medali na Igrzyskach Olimpijskich.
Ten Dom Polski, który będzie, jakby to powiedzieć, gospodarzem wyrobów ziemi lubuskiej, a ja też je kosztowałem, panie prezesie, nieraz i wiem, że to są pyszne. Myślę, że podbiją rynek francuski. Nie zawsze francuskie wina są lepsze od lubuskiego. Zapewniam państwa, jak będziecie próbować białe wino, to uważam, że nasze, panie marszałku, jest chyba lepsze, nie?
Wydaje nam się, że ta idea tego Domu Polskiego, no to jest coś wspaniałego. Tam na pewno będzie to miejsce, w którym będą łączyć się potencjały i będą się mieszać środowiska sportowe, kulturalne, gospodarcze, z tego co wiemy polityczne, parlamentarne, skoro jest, na pewno pojedzie z nami pan senator, będzie też ten wymiar samorządu, który zapewniamy jako województwo. Stąd mam głęboką nadzieję, że będzie to miejsce pełne świetnych spotkań, pełne radości, pełne takiego entuzjazmu i pozytywnych emocji. Będzie to bez wątpienia centrum promocji Polski i polskości w Paryżu. Dlatego jesteśmy bardzo zadowoleni, że będzie to również miejsce wypełnione województwem lubuskim.
Jest to na pewno duże wyróżnienie, jeżeli chodzi o województwo lubuskie. Skorzystało z tego 18 przedsiębiorców. Oprócz wina będą serwowane jeszcze inne produkty nasze, w szczególności miód, dziczyzna, produkty związane z rybami i różnego rodzaju napoje. Uważam, że te produkty, które będą prezentowane w Domu Polskim na zasadzie promocji i degustacji, zachwycą podniebienia wszystkich uczestników, którzy będą korzystali z tych darów naszego województwa, bo ten nasz produkt jest tak cenny, że warto go reklamować poza granicami naszego kraju.
Mimo sporego wzrostu zainteresowania lokalnymi wyrobami wciąż mało wiemy, co i gdzie w najbliższej okolicy można nabyć. Lubuskie Centrum Produktu Regionalnego zrzesza ponad 400 producentów i pomaga mieszkańcom lepiej poznać regionalne skarby natury czy pracę rękodzielników. Nową formą promocji są spacery do miejsc, w których specjały są wytwarzane. Między innymi w najbliższą sobotę 13 lipca uczestnicy spaceru zajrzą w okolicę Zaboru. Atrakcją będą domki do apiterapii, czyli inhalacji powietrzem z ula.
Jest ponad 400 producentów w województwie lubuskim. Co roku przybywa, jeszcze rok temu było niecałe 300, czyli dynamicznie ten kierunek wstępywania do LCPR-u się rozrasta i myślę, że każdy z nich szuka swojej możliwości, aby się zaprezentować. Jeśli chodzi o samo wsparcie, to my tu proponujemy drobne wsparcie przy konkursach i targach, które są organizowane. Tutaj Lubuskie Centrum Produktu Regionalnego przygotowuje miejsca, aby mogły niektórzy wystawcy się pokazać, aczkolwiek też z tego, co rozmawiałem, niektórzy wystawcy już się tak dobrze zaczynają funkcjonować, że sami już we własnym zakresie wszystko organizują, ale jeszcze sporo jest takich wystawców, którzy chcą skorzystać z tej pomocy i na pewno ta pomoc, jeżeli chodzi o działalność LCPR-u, będzie dalej funkcjonowała.
W tym roku Lubuskie Centrum Produktu Regionalnego skupia się na znajdywaniu producentów lubuskich w naszym najbliższym otoczeniu, a także bliższym ich poznawaniu. Właśnie tego dotyczy nasza dzisiejsza konferencja prasowa, czyli pokazujemy możliwości bliższego poznania producentów regionalnych, znalezienia ich w swojej najbliższej okolicy. Opowiadać o lubuskich trendach na regionalne weekendy, czyli możliwościach spędzenia czasu wolnego z regionalnymi producentami, a także o spacerach do producentów regionalnych, czyli naszym nowym działaniu, które inaugurowaliśmy w czerwcu Pierwszy spacer odbył się do miejscowości Łaz. Odwiedziliśmy wówczas gospodarstwo rolno-szkółkarskie Biolas, a także winnicę Ingrid. A kolejny spacer odbędzie się w najbliższą sobotę i udamy się wówczas do Zaboru. Odwiedzimy pszczelarnię Słodnik, a także winnicę Międzypole. Poznamy, że tak naprawdę tuż pod Zieloną Górą mamy małe centrum produktu regionalnego i tam właśnie znajdziemy wielu naszych producentów. Żeby wziąć udział w takim spacerze, trzeba wziąć udział w naszym naborze, który jest dostępny na stronie internetowej i na naszym Facebooku. Trzeba się szybko zapisywać, bo tak naprawdę jak ogłosimy nabór na spacery, dosłownie w kilka godzin już wszystkie miejsca są zajęte. Udział w spacerach jest bezpłatny. Przed nami jeszcze jeden spacer sierpniowy, więc zapraszamy serdecznie do śledzenia.
To są miody, które są wytworzone głównie na terenie naszego województwa lubuskiego. My takie miody produkujemy. A trzeba też mówić o tym, żeby spożywać te produkty, powinna być odpowiednia baza pyłkowa, a tą bazę pyłkową mamy właśnie tu na terenie naszego województwa. Jeżeli chodzi o produkcję miodów, to my głównie produkujemy z tych roślin, które są siane na terenie naszego województwa. Głównie to jest rzepak, facelia, akacja, z którego słynie nasze województwo. No i do tego dochodzi jeszcze gryka i miód wielokwiatowy.
Od wielu lat produkujemy rośliny ozdobne, ale od tak gdzieś 10 lat także zaczęliśmy produkować ocet jabłkowy. W sumie to jest nasza jakby, można powiedzieć, taka produkcja podstawowa teraz, ale robimy rozmaite, można powiedzieć, wariacje, jeśli chodzi o ten ocet, czyli dodajemy kwiaty czarnego bzu, owoce rokietnika, dodajemy również inne owoce. Robimy także octy ziołowe, no i ostatnie nasze dziecko gdzieś tam od grudnia zeszłego roku wprowadziliśmy na rynek oksymele. My, produkując nasze octy, mamy na uwadze jakby dwa elementy. Jeden to jest element taki kulinarny, ponieważ jest to dodatek do kuchni, natomiast drugi element to jest element prozdrowotny. Staramy się trzymać tą wysoką jakość, dlatego zachęcam Państwa do skorzystania z naszych produktów.
To już wszystko w naszym dzisiejszym serwisie informacyjnym. Teraz zapraszam na rozmowę z Natalią Kochańską, reprezentantką Polski w strzelectwie sportowym na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Do zobaczenia.
Adrian Stokłosa, to jest rozmowa dnia. Dzień dobry Państwu. A Państwa moim gościem jest pani Natalia Kochańska, reprezentantka Polski w strzelectwie sportowym na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To, że pojedzie Pani na Igrzyska, to już tak naprawdę od dawna jest wiadome, bo w zeszłym roku w Krakowie, teoretycznie w Krakowie walczyła Pani srebrny medal na Igrzyskach Europejskich.
Mhm.
Ten rok jakoś wyglądał tak specjalnie z racji na te Igrzyska i że to już rok był na przygotowania?
Troszeczkę tak. Bardziej tak z trenerem odpuściliśmy już takie strzelanie, że tak powiem, żeby cały czas być w formie i na najwyższym poziomie, no bo już nie walczyliśmy o kwalifikację, już ona była, więc można było trochę odetchnąć. Troszeczkę w innym trybie weszłam sprzętowo, bo przesunęłam jakby ten czas, że nowy sprzęt zamówiłam, żeby był troszeczkę później, żeby on na igrzyska był lepszy, bo jednak u nas się on zużywa tam z biegiem treningów, więc tak jakby normalnie bym już w grudniu zmieniała na nowy sprzęt, a tutaj troszeczkę to przesunęłam na marzec, żeby właśnie ten strój idealnie na igrzyska był w tym swoim najlepszym momencie. Więc, że tak powiem, troszeczkę to wpłynęło na to, gdzie ta forma była. Przesunęłam ją maksymalnie w stronę igrzysk, więc na początku sezonu jednak było widać, że te wyniki jeszcze nie są fajne, ale wszystko się ułożyło tak, jak chciałam i teraz na ten moment Mistrzostwa Polski i Puchary Świata potwierdziły, że wszystko jest okej i na igrzyskach mogę walczyć o najwyższe lokaty.
No to chyba o tym najwyższych lokatach to już też mówiło trochę to zeszłe lato, bo to taka była dobra, dobra passa, począwszy od Igrzysk Europejskich na mistrzostwach skończywszy, bo tam 8. miejsce. Dzisiaj Pani się czuje w lepszej formie niż właśnie w te wakacje w zeszłym roku?
Szczerze powiedziawszy tak, jako przygotowanie, odczucie tego, jak to jest na stanowisku, mam lepsze. W zeszłym roku dużo było perypetii pobocznych w tamtym czasie, więc troszeczkę tak strzelałam po prostu na zaufaniu w to, że umiem, ale jeszcze tego nie czułam, bo miałam troszeczkę mniej treningów niż się spodziewałam. Więc teraz na pewno się czuję lepiej, tak mam trochę większy luz na pewno. No ale fajnie jest wspominać to, że pomimo tego, że w zeszłym roku nie było do końca tak jak chciałam, to te wyniki były dobre i te starty najważniejsze, czyli właśnie na lato wszystkie trzy starty rangi mistrzowskiej były bardzo dobre i były finały, więc cieszę się, że teraz mam też ten feeling i że tak naprawdę jadę z taką spokojną głową, że muszę po prostu zrobić swoje i będzie dobrze.
Ta głowa jest spokojna, ona jest wolna od presji, czy nie? Czy jednak gdzieś ta presja jest? No bo to są Igrzyska Olimpijskie, jednak no wydarzenie życia, tak jak rozumiem na razie w Pani życiu sportowym. I gdzieś ta dobra forma przekłada się na to, że ma Pani wobec siebie jakieś takie dosyć wygórowane oczekiwania, czy jednak nie, spokojnie Pani do tego podchodzi?
Nie, myślę, że strzelectwo jest tak nieoczekiwane i wiele jest takich czynników, które na nas spadają czasem niechcący, że jakby nie swoją formą nie narzucam na siebie presji. Myślę, że czuję taką presję, bo jednak wszyscy pytają, cały czas jest wałkowany ten temat, no bo gdzie nie pójdę, kogo nie spotkam, to, a kiedy wylot, a kiedy to, a już wiadomo, a już skład potwierdzony, a coś tam. Więc jednak cały czas jest to gdzieś tam mówione na co dzień w zeszłym roku, czy po prostu jak nie było igrzysk, to jakby to strzelectwo to nie było na pierwszym planie. Teraz kogo nie spotkam, to jednak pierwszy temat jest, no to igrzyska, prawda? Więc pod tym względem to odczuwam. Ale tak jakoś sportowo, jeśli chodzi o wyniki, o formę, to nic sobie nie narzucam. Też są to moje pierwsze igrzyska, więc myślę, że muszę zobaczyć w ogóle, co to tam będzie. Większość ludzi mówi, że to jest coś całkowicie innego, że normalnie, więc chciałabym najpierw to zobaczyć, doświadczyć i wtedy będę Będę to oceniać, czy to jest dla mnie gdzieś tam jakieś ciężkie, było cięższe, czy tak się przygotowałam, że jednak potrafiłam wejść w normalnym trybie w ten start.
To, że wszyscy pytają o Pani start, ale o samo strzelectwo, no bo nie da się ukryć, że o takich dyscyplinach jak strzelectwo sportowe mówi się najwięcej właśnie co 4 lata w okresie Igrzysk Olimpijskich, szczególnie jeśli tam są reprezentanci Polski. No teraz jesteśmy też tutaj w województwie lubuskim, Pani reprezentuje Gwardię Zielona Góra. Czy to jest dobre dla dyscypliny Pani zdaniem? Bo no, tak jak mówię, no, nie mówi się dużo o strzelectwie sportowym na co dzień, a to jest takie gdzieś nobilitujące też dla samej dyscypliny, że chociaż przez ten okres Igrzysk Olimpijskich ona żyje w świadomości ludzi?
Jak najbardziej. Myślę, że właśnie fajne jest to, że przez te igrzyska, i czy igrzyska europejskie, czy igrzyska olimpijskie, takie właśnie dyscypliny, które na co dzień nie są dostrzegalne, jednak wtedy wychodzą bardziej, jednak więcej się mówi o tych sportach, które są niszowe, no nie oszukujmy się. Ale myślę, że też mentalność się zmienia, już ludzie nie chcą oglądać tylko jednego sportu, zaczynają też się interesować innymi, też jest dużo większy dostęp, bo też czy właśnie takie strzelectwo, czy inne sporty zaczynają w internecie mieć transmisję i tak dalej. To już nie tylko to, co w telewizji się ogląda, tylko też można sobie wyszukać inne. Więc to jest fajne. Mam nadzieję, że będzie to się spłaszczać, że nie tylko na igrzyskach będą ludzie oglądać strzelectwo, ale też w innych sytuacjach, bo mamy wszystkie puchary świata są zawsze transmitowane na YouTubie, więc to nie jest żaden problem. Mistrzostwa Polski także, więc można zobaczyć, jaki jest poziom tam, jak wygląda w ogóle sport na poziomie strzeleckim, na poziomie światowym, a na poziomie na przykład w Polsce, czy gdzieś tutaj w Europie. Więc myślę, że to jest dobre i mam nadzieję, że będzie przynosić taką większe, długotrwałe zainteresowanie strzelectwem.
To jeśli chodzi o to zainteresowanie i trochę opowiedzenie o samej dyscyplinie, bo Pani będzie startowała w konkurencji, która nazywa się karabin trzy postawy. Dla laika nic to jemu to nie mówię. Pani miała tak pokrótce wytłumaczyć, co to znaczy?
My strzelamy w trzech postawach, czyli najpierw w postawie klęczącej, potem w postawie leżącej i na samym końcu w postawie stojącej. Z każdej tej postawy mamy 20 strzałów. Oczywiście poprzedzone próbnymi, możemy się wkręcić, wszystko ustawić. No i mamy 3 razy 20 strzałów, czyli 60 strzałów ogółem, czyli maksymalny wynik to jest 600 punktów, czyli 60 dziesiątek. No i na ten moment tak mniej więcej średnio powiedzmy 588 daje finał, na bardzo dobrym, bardzo dobrym Pucharze Świata nawet 592, czyli tylko 8 tak jakby dziewiątek strzelonych. No na igrzyskach zobaczymy, czy raczej wszyscy będą czuć tą presję i ten wynik do finału będzie niższy, zobaczymy. Raczej wszyscy oczekują, że będzie bardzo wysoki, bo jak na razie w strzelectwie poziom co roku jest coraz wyższy i to trzeba po prostu biec za tym technologicznie i tym, co się robi, trenuje, jak to wygląda, bo kosmicznie szybko to się zmienia.
No i co jeszcze? No i to jest ta właśnie moja konkurencja, w której ja będę startować i to jest z karabinu kulowego, czyli to jest karabin już, na który trzeba mieć pozwolenie na broń, to już jest amunicja ostra, kaliber 5,6 i strzelamy na 50 metrów, czyli to już jest dosyć daleko, że tak powiem, zawsze się wszyscy śmieją, że jak ja tarczę stamtąd <laughs> widzę, no nie widzę na pewno dziesiątki.
Mhm.
To jest tak, że mamy przyrządy celownicze, w których musimy zgrać ze sobą przyrządy, muszkę na końcu lufy i tarczę, czyli kołowe wszystko jest, trzeba centralnie to zgrać. I wtedy, jeśli wszystko poszło dobrze, nikt się nie spiął, nic nie zerwał, wszystko było w porządku, wtedy jest dycha. Wydaje się proste, jak przychodzi co do czego, różnie bywa.
No wydaje się proste. Ja powiem inaczej, to już w teorii brzmi dosyć poważnie, a co dopiero w praktyce, bo tych konkurencji ogólnie w strzelectwie sportowym jest bardzo dużo i tej broni jest również dużo.
Tak.
Rozmawialiśmy chwilę przed wejściem tutaj na antenę, że no ktoś, kto chociaż odrobinę się tym nie interesuje, no nikt nie załapie tego.
No tak, mamy taki pierwszy podstawowy podział, to jest to, że w strzelectwie sportowym jest karabin, czyli broń, czyli karabin, pistolet, czyli to krótka lufa, jedną ręką się trzyma, i rzutki, czyli to jest już strzelba. I jeszcze oprócz tego, że są trzy te jakby rodzaje broni, to w tym są jeszcze różne konkurencje. Więc na przykład u nas w karabinie jest karabin pneumatyczny, jest karabin kulowy, to jest taki główny podział. Dodatkowo teraz z racji igrzysk i tam wyrównywania ilości zawodników kobiet i mężczyzn dodano miksa, czyli kobieta z mężczyzną strzelają karabin pneumatyczny. W pistolecie mamy bardzo podobnie, bo tam mają właśnie pistolet pneumatyczny i także miksa z tego i pistolet. I tam się już zaczyna też kombinacja, ja też tak do końca to nie moja rybka, ale jest pistolet dla mężczyzn szybkostrzelny, a dla kobiet pistolet sportowy. Więc oni z kolei na 25 metrów, a nie na 50 strzelają, więc tu już znowu zamieszane. No i w rzutkach mamy trap i skeet, a tego już nie wytłumaczę dokładnie, wiem tylko chyba, że niektóre rzutki tam uciekają, a niektóre lecą. No, tego już dokładnie nie wyjaśnię.
No, czyli jak ktoś jest zainteresowany bardzo dyscypliną, to na Igrzyskach Olimpijskich będzie miał okazję to wszystko obejrzy, więc tam to też pewnie przy okazji komentatorzy będą to wyjaśniać.
<laughs> Dokładnie, tak. Na pewno.
Jeszcze chciałem zapytać o taką jedną kwestię, bo strzelectwo sportowe w Polsce to chyba kojarzy się przede wszystkim z Renatą Mauer-Różańską. Na 3 medale olimpijskie zdobyła złoto i brąz chyba w Atlancie, jeśli się nie mylę, i złoto w Sydney w 2000 roku. Miała jakiś wpływ na pani życie sportowe, czy nie? Właśnie Renata Mauer-Różańska, bo pani też wielokrotnie opowiadała, że pani nigdy strzelectwem by się chyba sama nie zainteresowała, gdyby nie jeden WF w szkole w szóstej klasie.
Tak. Szczerze powiedziawszy, ja dopóki nie weszłam w takie strzelectwo już kadry narodowej, to jakby nie za bardzo gdzieś słyszałam o Renacie, w takim sensie zawsze tata mi mówił, a Renata jeszcze strzela, a ja mówię, kto, kto, nie, bo jakby ona odchodziła, jak ja przychodziłam, więc my nawet, może ją spotkałam, ale wtedy jeszcze nie byłam tego świadoma, chodzi mi tak na stanowisku.
Ale oczywiście jak już doszłam do tej kadry, no to już całkowicie inaczej, bo to już zaczęło się jednak mówić o tym, zaczęło się patrzeć wstecz na wyniki, na to, jak wygląda to strzelectwo, jakie są osiągnięcia, więc wtedy to już oczywiście nadrobiłam, że tak powiem, odrobiłam zadanie domowe. Bardziej jednak była mi bliska Sylwia Bogacka ze względu na to, że jesteśmy z tego samego klubu. No i ja jakby widziałam, jak Sylwia trenuje, bo ona trenowała właśnie też często u nas w klubie, jak ja byłam jako dziecko, jako dzieciak, więc ją widziałam. No i jak zdobywała medal w Londynie właśnie Sylwia Bogacka, no to ja oglądałam, bo już wtedy byłam w tym, już kibicowałam strzelectwu. Co prawda wtedy finał był chyba dopiero od połowy, zaczęli transmitować, więc nie było widać całego. No ale Sylwia zdobyła srebro. No to no coś niesamowitego jakby, że to jest dziewczyna, którą widywałam gdzieś tam na strzelnicy, może jeszcze się tak nie znałyśmy, ale widziałam, jak trenuje, więc to było super uczucie. No i teraz jestem z Sylwią już, że tak powiem, na ty, już jesteśmy koleżankami, gdzieś tam właśnie startujemy też razem dla klubu.
Razem medale zdobyła się na Mistrzostwach Polski.
Dokładnie, dokładnie. Właśnie w zeszłym tygodniu zdobyłyśmy 3 złote medale w każdej konkurencji drużynowo, więc mamy teraz no, złotą drużynę, że tak powiem. I to jest fajne, bo ona dużo, dużo ma wiedzy takiej, którą ktoś, kto tego nie przeżył, tego nie zrozumie. Wiadomo, trenerów mamy super, ale no po prostu nie zawsze oni byli w tym, nie zawsze rozumieją te uczucia, to jak to jest za granicą, bo to jest całkowicie inaczej. I fajnie jest to, że mam kogoś, z kim po prostu mogę nawet pogadać na zasadzie, że ona dokładnie wie, o czym ja mówię i jak to wpływa na zawodnika. Jest to takie ułatwienie, nie? I też takie poczucie, że ktoś rozumie ciebie, bo inni mogą inaczej na to spojrzeć, nie? Że gdzieś tam nie powinnam się czymś przejmować czy zwracać uwagi, ale jako strzelec z drugim strzelcem pewne rzeczy rozumiemy się bez słów po prostu.
Że takie pytanie mi się nasuwa, pewnie wiele osób gdzieś chciałoby o to zapytać, bo zastanawiam się, czy taka dyscyplina jak strzelectwo sportowe i na takim poziomie, jaki Pani reprezentuje, czyli gdzieś te wokół tej światowej czołówki, to pozwala się w życiu utrzymać na co dzień?
Mhm. Szczerze powiedziawszy, no my mamy tak samo stypendia jak każdy inny sport, czyli jest ustawa o sporcie, tam są stypendia za osiągnięcia. Więc jeśli zdobędziemy jakiś medal, mamy stawkę i normalnie mamy wypłacane stypendium. Co prawda no to nie są takie kwoty, żeby móc to powiedzieć jako pensja, bo to nie da się z tego utrzymać. To jest coś dodatkowego, nikt tego też nie bierze za pewnik, bo jest to przyznawane na rok lub z igrzysk na 2 lata, więc to nadal nie można nic zaplanować, że tak powiem. Ja akurat zostałam wcielona do wojska ze względu na bardzo wysokie wyniki i reprezentuję też właśnie Wojsko Polskie na zawodach zagranicznych właśnie jako wojskowa, czyli to są stricte tylko wojskowi mogą startować. Są igrzyska wojskowe także i Mistrzostwa Świata wojskowe, więc tam właśnie jeździmy reprezentować nasz kraj. No to na pewno jest coś, bez czego nie wiem, czy bym mogła kontynuować strzelanie na takim poziomie po prostu, bo jak się wyciągnie to, ile nas dni nie ma, no to nie możemy pójść do normalnej pracy. Musimy mieć albo coś swojego wymyślić i, że tak powiem, gdzie sami sobie szefować, No albo no, to wojsko jest takim wyjściem dla nas najbardziej optymalnym, bo możemy być spokojni, możemy na spokojnie sobie trenować, to jest jakby nasz cel i też czasowo bardzo jakby oni widzą, wiedzą, że my jedziemy na Puchary Świata, widzą, po co się przygotowujemy, więc oni nam też pomagają w tym, że musimy to zrobić tak, żeby mieć jak najwyższą formę tam na, załóżmy, Mistrzostwach Świata Wojskowych, ale też na Igrzyskach Olimpijskich.
Pani tak planuje w dalszej perspektywie właśnie związać się ze strzelectwem sportowym, nawet po karierze tej reprezentantki Polski?
Mhm. Szczerze powiedziawszy, jeszcze o tym tak nie myślałam. Właśnie 2 lata temu zrobiłam kurs trenerski, więc jestem trenerem strzelectwa sportowego. Zrobiłam to właśnie tak, jakbym chciała w tym zostać, jakbym miała możliwość. Nie wiem, czy się do tego nadaję, <laughs> szczerze powiedziawszy, na razie.
No, czas pokaże.
No dokładnie, więc bardzo lubię generalnie pomagać właśnie innym. Czasem ktoś przyjdzie, prawda, coś podpytać, więc jestem raczej otwarta na takie rzeczy, nie mam z tym problemu. Ale co mnie w życiu spotka, zobaczymy.
Natalia Kochańska w Paryżu startować będzie 1 i 2 sierpnia. Rozumiem, że wszyscy mają trzymać kciuki, a pani spokojnie do tego podchodzi.
Dokładnie tak.
I także tego się trzymajmy, życzymy powodzenia i spokoju przede wszystkim. Natalia Kochańska, reprezentantka Polski w strzelectwie sportowym na Igrzyskach Olimpijskich, Gwardia Zielona Góra. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.